Zastanawiałam się, gdzie najlepiej opowiedzieć Państwu o Bernhardzie i doszłam do wniosku, że najlepszym miejscem, aby zachęcić Państwa do przeczytania dramatów Thomasa Bernharda, jest teatr. Dlatego uśmiecham się do Państwa z teatralnej widowni i zachęcam bardzo serdecznie do sięgnięcia po pierwszy tom dramatów wydany przez wydawnictwo Czytelnik. Nazywam się Agata Wittchen-Barełkowska, twórczością Bernharda zajmuję się od kilkunastu lat i miałam ogromną przyjemność współtworzyć tę książkę. Chcę Państwu powiedzieć kilka słów na temat każdego z dramatów, który znajduje się w tym tomie. Pierwszy z nich to Siła przyzwyczajenia. Myślę, że to taki najlżejszy, najprzyjemniejszy utwór, który Państwo znajdą w tej książce. Zawiera on już wiele bernhardowskich obsesji, jest opowieścią o losie artystów, o pewnej grupie osób, które trochę są na siebie skazane i za pomocą sztuki usiłują uciec od własnego życia. Drugi tekst to Minetti. Muszę przyznać, że to jeden z moich ulubionych dramatów Bernharda. Tekst, opowieść o starym aktorze, który jeszcze raz chce zabłysnąć, jeszcze raz próbuje odegrać być może najważniejszą rolę w swoim życiu. I kolejny tekst, gdzie teatr również występuje, ale rozumiany jest trochę inaczej, jako uprawianie codziennej gry, udawanie, pogrążanie się w rodzinnym kłamstwie, to przed odejściem w stan spoczynku. Myślę, że to najmroczniejszy tekst w tym tomie, który pokazuje bardzo mocno zaangażowanie Bernharda w mówienie o trudnej przeszłości, w tym wymiarze austriackim, ale również mówienie w ogóle o takich kwestiach, o których inni wolą milczeć. Bardzo Państwa serdecznie zachęcam do sięgnięcia po pierwszy tom dramatów. Znajdą go Państwo w czerwcu na półkach księgarni i życzę Państwu miłej lektury.